Witam wszystkich. Mamy na łące jakąś kolejną tyczkę. Wyszedłem tutaj z dołka sobie. Patrzę przez lornetkę. Leży jakiś fajny zrzucik. Nie widać jakiś mega wielki. Byłem tu ostatnio. A już takie nie za duże byczki noszą. O, fajny. Uhuhu, ale go zostawił ładnie. Cztery, pięć, czternastak. Super tyczka. O, nawet wagowo. W miarę. On nie jest taki mały. Czternastaczek. Fajna tyka. Teren tutaj dosyć ciężki jest, ale pokręcimy się po tych młodnikach.